Moim marzeniem jest, aby w naszej bibliotece znalazła się trylogia Tolkiena, Władca Pierścieni i Hobbit.
Moim marzeniem jest, aby w naszej bibliotece szkolnej znalazła się nowa książka Johna Boyne'a Chłopiec w pasiastej piżamie. Chciałabym również, aby na naszych bibliotecznych półkach znalazła się książka Jaila Formana Zostań, jeśli kochasz. Słyszałam od moich rówieśników, że również ciekawą propozycją do przeczytania jest Dziewczynka w zielonym sweterku autorstwa Krystyny Chiger.
Moim marzeniem jest, aby w naszej bibliotece znalazła się książka pod tytułem Pamięci narkomanki Barbary Rosiek.
Moim marzeniem jest przeczytanie książki pod tytułem Powstanie 44 Normana Dewisa.
Taki stan książek nie jest wynikiem braku poszanowania książek przez uczniów czy czytelników w ogóle, lecz wynikiem starości. Moim marzeniem jest, aby książki w mojej bibliotece, bibliotece szkolnej wyglądały w ten sposób i były nowe, aby zachęcały czytelników do czytelnictwa, a nie takie zniszczone, które odpychają uczniów od czytania książek.
Moim marzeniem jest przeczytanie książek Johna Greena.
Bardzo chciałbym przeczytać Drugą szansę Deni Atkins.
Moim marzeniem jest, aby w bibliotece szkolnej, w której pracuję, znalazły się wszystkie książki Wojciecha Cejrowskiego z serii Boso przez świat.
Moim marzeniem byłoby również przeczytanie książki Alice Clayton Nie dajesz mi spać.
Pożądane by było, aby te puste półki wypełniły się nowymi książkami, nie tylko tymi wymienionymi przez nas.